Ochota na produkty słodkie wynika z wielu czynników, jednak najważniejszym z nich może okazać się Twoja dieta. Jeżeli jest w niej za dużo węglowodanów lub zjadasz je samodzielnie, poziom glukozy we krwi będzie bardzo niestabilny, a to powoduje właśnie zwiększone uczucie łaknienia. Żeby zmniejszyć chęć sięgnięcia po słodkie, spożywaj około dwudziestu pięciu do trzydziestu gram białka w każdym posiłku, szczególnie pamiętając o śniadaniu. To zapewni Ci stabilny poziom cukru we krwi w ciągu dnia, a także zwiększy uczucie sytości po posiłku, przez co chęć na słodycze będzie znacznie mniejsza. Idealny posiłek powinien zawierać źródło białka, takie jak mięso, jaja czy ser, zdrowe tłuszcze oraz produkty bogate w błonnik. Wypróbuj tą metodę przez kilka dni i daj znać, co o niej myślisz.